Cześć, Lary, zwrócisz nam kasę?
Pierdalać.
Ja pierdolę, totalna beznadzieja. No to jesteśmy w dupie. Kurwa!
Kurde, ale to jest zajebiste.
O, cześć, co jest?
Jesteśmy wkurwieni, bo nie oddali nam kasy.
Ej, kurde, no wiecie, i nazywam się Tomek, kurde, wiecie jak to cudem to znalazłem, wiecie jak to zajebiste, posłuchajcie sobie.
Proszę nie kląć, kurwa. Ja ci zrobię dobrze i dostanę kasę.
Nic nie rozumiesz, to bestia.
Poka bydlaka.
Każdego roku setki dzieci kupują uszkodzone wibratory. Każdego roku setki dzieci kupują uszkodzone dzieci.
Tak, rucham psy. Ten większy mnie nawet dziabnął. O tak, on urocza bestia. Spuściłem się na psiace. Nie.
Co to jest? Chcemy, żebyś obejrzał mój nowy, lśniący
Bogactwo, skurwysyny!
<laughs>
Każdego roku setki kibiców kupują wibratory.